Dzień dobry. 6 maj się wczoraj urwał, co nie? Pojechałam na Bielaskiego. Wreszcie nas pani odwiedziła. Byłam jedną z trzech osób. Ależ ten facet jest fantastyczny. Przy nim można pokochać to całe spawanie. Wczoraj napisałam SMS-a do K. Chciałem się z tobą spotkać, odpowiedział mi nocnymi trzema SMS-ami. Potem w dzień czekał przy barze. Zapytałam, czy będzie u siebie. Wytrzymałam jeszcze Wasilewskiego, wcale nie był taki nudny i poszłam do K. Chciałam wyjaśnić, co mu konkretnie chodziło z tym esejem, ale nic mi nie wyjaśnił, tylko kazał przeczytać. Był cholernie obojętny i ja też. I nawet nie pamiętam, o czym gadaliśmy. Poszłam na materiały, metalurgia proszków. Oglądaliśmy struktury przez supermikroskopy. Nie odrabialiśmy zaległych, przepadają. Wróciłam do domu i wysłałam mu SMS-a, ale nie przyjechał. W domu rozwrzeszczane charkowskie. W pewnym momencie padł prąd na całej dzielnicy. Magdy urodziny. Wzięłam się za porządki. Check for toilet paper before sitting down. 17 maj. Od rana foliowanie Madonny i Jacksona, już dawno tego nie robiłam. Ciekawy pewnie jesteś, co to jest. Pojechałam na drgania. Było przyjemnie, bo bez wejściówki. Znów ściągałam z wielkim. Znów wygrałam. Pobiegłam do K. Tak jak się umówiliśmy, że będziemy robić projekt, moją przejściówkę. Znów bardzo koleżeńsko. Z początku był bardzo obojętny, a gdy mu odpowiedziałam tym samym, to zmiękł trochę i poszukał po sieci muzy dla mnie, bo początkowo katował mnie metalem. Robiliśmy operację po operacji. Dostrzegam, że wcale nie jest taki bystry i mądry, jak myślałam. O, może to będzie pierwszy krok na drodze do odkochiwania. W końcu zgłodniał. Muszę coś zjeść i zaczął robić wielki obiad. Skoczył po sos grzybowy do sklepu, a ja w tym czasie zajrzałam w archiwum wiadomości na gadu-gadu. Dialogi z Gicią i z Adą. I na widok mnóstwa całusków i bardzo ciepłych misiów królewien zazdrość zakuła me serce. Sos był do naleśnika i kulek, które przyniosła z Greenwaya Ewka, plus ryż. Było pysznie. W międzyczasie okazało się, że zepsułam czajnik. Nie wiedziałam, co ze sobą zrobić, w związku z tym, czy uciekać, czy zapaść się pod ziemię i milczałam. Na szczęście w trakcie gotowania obiadu naprawił go, więc ciemne chmury błyskawicznie znikły. Siedziałam